Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie, coś białego?
Suknia ślubna.
Suknia ślubna jeszcze nie, ale suknię ślubną zapiszę. Bo jak nam się kojarzy suknia ślubna i myślimy o sukni ślubnej, to zawsze myślimy o tej wymarzonej e, białej. Suknia. Halo, halo, dzień dobry. Dobry wieczór, witam.
Halo? Dzień dobry.
Coś białego?
Mąka.
Mąka jest zawsze biała. Mogłaby być mąka w kopercie, jednak nie. W kopercie jest coś innego, coś innego, ale równie białego jak mąka, czyli tak naprawdę zawsze jest białe. Nie ser, nie suknia ślubna, nie mąka. Kochani, trzy propozycje za nami. To w takim razie teraz czwarta propozycja, propozycja trafna, oddajemy stówę, przechodzimy do kolejnych zagadek, tak? I proszę, halo, halo, dobry wieczór.
Halo?
Witam serdecznie, coś białego?
Śnieg?
Śnieg, jeszcze nie, jeszcze nie, ale mógłby być śnieg. A jak nie śnieg, to co? Nie ser, nie suknia ślubna, nie mąka, nie śnieg. Coś białego, coś białego. Co wam przychodzi do głowy, jak myślicie o czymś białym? Takim, co zawsze jest białe. Halo, halo. Dobry wieczór.
Tak, słucham.
Witam serdecznie. Coś białego?
To jest sperma. Sperma.
Słuchajcie, szukamy czegoś, co jest białe. Za słowo z koperty zapłacę sto złotych. Proponuję poszukać w tych rzeczach, które są białe zawsze. Wiemy już, że nie jest to ser, nie jest suknia ślubna, nie jest mąka i nie jest to śnieg. W takim razie, co jest w kopercie? Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie. Coś białego?
E, kartka papieru.
Kartka papieru. No nie, no jeszcze nie, jeszcze nie. W mojej kopercie jest i owszem biała kartka, ale na niej jest napisane hasło. Dobrze, w takim razie ustalmy jedno. Kto jeszcze do tej pory nie sprawdził swojego pomysłu? Ma takowy, ale jeszcze mi o nim nie powiedział. To zapraszam teraz. Halo, halo, dobry wieczór. Halo, witam pana serdecznie.
Dobry wieczór.
Coś białego?
Kreda.
Kreda. Jeszcze nie kreda, jeszcze nie kreda. Nie ser, nie suknia ślubna, nie mąka, nie śnieg, nie kartka i nie kreda. Dobrze, kochani, podpowiem wam w ten sposób. Hmm, szukamy czegoś, co jest w kuchni. Coś białego i coś z kuchni. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie, coś białego?
Mleko.
Mleko. Dobra propozycja. Dobra propozycja, bo ym, widzę, że słuchała Pani moich podpowiedzi. W kopercie jest coś innego niż mleko, ale jesteśmy, kochani, na dobrej drodze. To w takim razie co? Kto już ma pomysł? Coś białego? Coś z kuchni? Nie jest to mleko? Ser również nie. I zostaje nam w takim razie w tej kuchni co?
Słuchajcie, to jest zagadka na rozgrzewkę. W kopercie nie może być nic trudnego. To jest coś, co przychodzi do głowy tak naprawdę od razu. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie, coś białego?
Majonez.
Majonez. No jeszcze nie, jeszcze nie. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam pana serdecznie, coś białego.
Cukier.
Cukier. Jeszcze nie cukier, ale ładna propozycja. Cukier. I co jeszcze? I co jeszcze? Kto ma jeszcze propozycję? Kochani, ja wam przypominam od razu, co już było. Był ser z kuchni, było mleko, był majonez i był cukier. A ja czekam na tę jedną, jedyną propozycję z mojej koperty. Kto pomyślał tak samo, jak ja pomyślałam przed programem? No, moi drodzy, co takiego ukryło się w kopercie? Bo ciągle nie wiemy, a ciągle chcemy wiedzieć. Jakieś takie artystyczne mnie się włączyły tutaj. Specjalnie dla was. Dobrze, kochani, kto wie, kto wie? Co jest w kopercie? Prosta, łatwa zagadka na rozgrzewkę. Zapewniam was. Już powinna być za nami. Już powinniśmy przechodzić dalej. Mało tego, powiem wam, że jak otworzę kopertę i wszyscy zobaczycie, co tam jest, a wcześniej usłyszę to hasło od kogoś z was, no to wszyscy będą zdziwieni. I wszyscy powiecie, ojej, jak mogłem o tym nie pomyśleć. Albo no przecież o tym myślałem, dlaczego nie sięgnąłem po telefon? O! I to by była najbardziej przykra sytuacja, że ktoś myślał właśnie o tej rzeczy i po ten telefon nie sięgnął. Nie wykorzystał okazji do tego, żeby zarobić pieniądze, bo w tym programie codziennie, co wieczór wygrywa się pieniądze. No i to tylko od was zależy, czy skorzystacie z tej szansy, czy nie. Coś białego? Co w mojej czerwonej kopercie? Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana serdecznie. Coś białego?
Y, ś- Śmietana.
Śmietana. No jeszcze nie, jeszcze nie, ale dobra propozycja. Słuchajcie, idziemy w bardzo, bardzo dobrym kierunku. To jest pewne. Kuchnia, coś białego, bardzo fajnie. Co jeszcze wam się z tym kojarzy? Bo mamy mleko, mamy majonez, mamy cukier, mamy śmietanę i mamy ser. A czego jeszcze nie mamy? Proste, znane i smaczne. Coś do jedzenia. Coś do jedzenia jest w kopercie. Co takiego? Kto ma pomysł? Kochani, kto ma pomysł, którego jeszcze nie sprawdził tutaj u mnie w studio? Kto w tej chwili myśli o czymś białym i się waha i mówi, no mam coś białego, ale sięgnąć po telefon, nie sięgać, nie wiem co mam robić. Zrób to, po prostu to zrób.
No i co białego i pysznego ukrywa moja koperta? Halo, czy wy już wszyscy śpicie? Słuchajcie, pobudka, pobudka, ja wiem, że jest późno, wiem, że mamy prawie w pół do drugiej w nocy, ale jednakowoż chciałabym tutaj kogoś usłyszeć. Oj, proszę, jak na życzenie. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie, coś białego?
Kefir.
Kefir. Dobra propozycja, jeszcze nie kefir, ale bardzo dziękuję. Kefir i co jeszcze? Nie kefir, nie mleko, nie śmietana, nie majonez, nie cukier i nie ser. To co jeszcze nam w kuchni takiego białego, że zawsze białe zostaje? I proszę. Halo, halo, dobry wieczór.
Halo, halo?
Witam serdecznie. Coś białego?
Witam. Jeśli...
Halo, halo, dobry wieczór.
A umówi się pani ze mną?
Witam serdecznie. Coś białego? A ma pan dla mnie propozycję czegoś białego?
A umówi się pani ze mną? To powiem hasło.
Aha, jak się, dopiero jak się umówię?
Tak, to powiem hasło.
Nie, to najpierw pan mówi hasło, a potem ja się zastanowię.
Bo wiem, wiem jakie hasło jest.
No dobrze, to proszę powiedzieć.
Twaróg. Twaróg. Twaróg.
Co to było? Twaróg. Drogi panie, nic z randki, ponieważ ser już mam. I zrozumiałam, że skoro chodzi o coś białego, to ktoś nie pomyślał o serze żółtym, tylko o twarogu. Więc następnym razem, jak pan będzie bardziej trafny, dobrze? Ale pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Twaróg. Słuchajcie, nie będę już tego twarogu zapisywać, ponieważ mam ser i myślę, że to wystarczy. Przypominam o nim dość często. A kto ma dla mnie hasło z koperty tym razem? Ale jak pan bardzo chce próbować, to ja zapraszam, zapraszam. Wymyśla pan kolejną propozycję czegoś, czego jeszcze nie ma na mojej tablicy. No i kto wie, kto wie, być może randka się uda. No dobrze. Dobrze, kochani, e, żarty na bok. Kto w takim razie ma coś białego, coś, czego jeszcze nie usłyszałam, coś, co znalazł bądź pomyślał o tym i akurat znajdowało się w kuchni, albo się z kuchnią po prostu kojarzy. O proszę, ktoś ma. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie, coś białego?
E, lodówka.
Lodówka. No nie, to raczej może być w lodówce, bo ja mówiłam, że to smaczne, a lodówek to raczej nie polecam jeść, bo to potem może się niestrawnością dużą skończyć. Lodówka. Kochani, pomyślcie jednak o tych produktach, które możemy strawić. Dobrze? Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie, coś białego?
Witam. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, słyszę pana.
I, i jak z tym umówieniem, bo już dzwonię trzeci raz.
No a ja cały czas czekam na hasło z koperty.
Drogi panie, bo taka stówa to prawie na kawę. Jak nie ze mną, to z jakąś inną panią.
Twaróg, twaróg będzie.
Co będzie?
Twaróg, twaróg.
No przecież mówił pan już twaróg. Drogi panie, bardzo proszę o chwilę koncentracji. Nie powtarzamy haseł, które już mówiliśmy. Ser już był, twaróg również.